Witam wszystkich. Dzisiaj będę się zajmować kolejną podpałką w takiej formie. Są to kawałeczki drewna spięte jakimś, jakąś tekturką. Z obu stron jest knot. Prawdopodobnie jest to nasączone parafiną. No i zobaczymy, jak długo będzie się to palić. Czy da się też podpalić od krzesiwa. Najpierw to podpalę, później będę na ten temat rozmawiał. Jedna taka podpałka waży pięćdziesiąt gramów, czyli nie mało. To jest mocno nasączone, nie wiem, czy to od krzesiwa pójdzie, no ale zobaczymy. Kiedyś obiecałem, że wszystko będę sprawdzał od krzesiwa, więc tak robię. No to chyba jest zbyt mocno nasączone. Nie, no jednak poszło. To z drugiej strony niech będzie zapalniczką. Mniej więcej zmierzymy czas, ile to się będzie palić, jak długo. Jak widać, z dwóch stron bardzo fajnie się pali. No, rozpałka, podpałka. Yy, ważne mieć taką jesienią czy zimą w zapasie, niż gdzieś szukać. Wiadomo, jak jest mokro, to ciężko coś suchego znaleźć, a przyniesiona podpałka sucha na pewno świetnie się sprawdzi. Znacznie lepiej niż taka mokra, albo po prostu na przykład szukanie takiej podpałki po ciemku, gdy chcemy szybko coś podpalić. Czy to kuchenkę, czy to sobie zrobić ognisko. Jest to polski produkt, dostępny na sztuki albo po prostu w kartoniku. Ja za chwileczkę pokażę, jak to kartonik wygląda.
W kartoniku mieści się szesnaście sztuk. Można sobie właśnie to zamówić albo w całości w kartoniku, albo pojedyncze sztuki, aby spróbować, jak tam będzie to działać. No dzisiaj jest y, około cztery pięć stopni Celsjusza, trochę wiaterku. Mam nadzieję, że nie będzie mi to przeszkadzać. No z tej strony bardzo fajnie się pali, z tej strony może jakby nieco gorzej. No ale zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Nie wiem, czy tylko knot jest z parafiną, czy nasączone ta reszta też. Chociaż nie powinno być, to są drobne drewienka takie, to one i tak się zawsze bardzo dobrze palą. No, ma być to przyjazne dla środowiska, bezzapachowe. No jedynie tam lekko czuć właśnie parafinę, jak się powącha z bliska, bo tak z daleka to za bardzo nie czuć. No, jedynie zapach po prostu palonego drewna. Taki to zawsze czuć. No, ja widzę, że to będzie bardzo długo się palić. Ja oczywiście całości nie będę nagrywać, bo za bardzo nie ma po co. Po prostu widzimy się pod koniec, jak to się spali w całości. I pokażę czas palenia. Na razie, jak widać, bardzo świetnie się pali. Prawdopodobnie ten kartonik też jest nasączony. A może i te drewno też jest nasączone. Parafina albo stearyna. Także to tyle wstępnych informacji. Widzimy się, jak to się skończy palić. Właśnie mija dziesięć minut. W sumie to chyba się nawet połowa tego nie spaliło. Teraz mamy ładny ogień. No chociaż taka pojedyncza podpałka, powiedzmy, że jest nieco ciężka. Można spotkać podpałki lżejsze, ale sądzę, że umiejętne rozdzielenie na pół tej podpałki zrobi nam po prostu dwie świetne podpałki zamiast takiej jednej.
A w zasadzie nawet taką jedną podpałkę jakby wrzucić do kuchenki na drewno, jako że to się dość długo pali, sądzę, że spokojnie ze dwieście mililitrów, ze trzysta może nawet byśmy zagotowali na takiej ilości drewna. Oczywiście w jakichś tam awaryjnych sytuacjach, jakbyśmy nie mieli dostępu do suchego drewna. Jak widać, bardzo ładnie się to pali. I bardzo długo. Jak dla mnie bardzo świetna podpałka. No, szesnaście sztuk zawsze można zrobić dwukrotnie więcej. Albo używać takie pojedyncze sztuki. Cena i oczywiście gdzie można sobie to kupić. Jak zwykle pod spodem w opisie. I to chwilowo tyle. Ja tą podpałkę jak najbardziej polecam. A każdy zrobi, jak tam sobie uważa. Właśnie przekroczyło piętnaście minut palenia. No i jest tutaj już końcóweczka. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.